Cześć, z tej strony Krowa. Mam w rękach coś specyficznego. Tak, wiem, dzisiaj jest gorąco i na rękawiczki, szczególnie skórzane tego typu, to jest trochę kiepski czas, ale krowa się nie poddaje. Dzisiaj przyszedł do nas taki oto obiektyw. TTArtisan, setka, światło F dwa i osiem Bubble Bokeh. I tenże właśnie piękny obiektyw zaraz sobie otworzymy. Zrobimy unboxing. Co mamy w pudełku? Jak zwykle smakołyki. Nie, nie, w żadnym razie tego nie wolno jeść. Tu jest gwarancja. Gwarancja. Dobra, gwarancja. Oraz książeczka. Co my tu mamy w tej książeczce? Spójrzmy sobie. Tak, tutaj są najważniejsze informacje na temat samego obiektywu. Tak, mocowanie M czterdzieści dwa. To jest to, na co żeśmy czekali. Coś tu się jeszcze znajduje w tej, w tej fajnej książeczce. No, takie podstawowe informacje na temat samego obiektywu, czyli to, czym już żeśmy się dzielili wcześniej. I przechodzimy, ja wezmę tak, położę to z boku. Przechodzimy do samego obiektywu, który jest tak oto zapakowany. Demon, co? Kurczę. Okej. Pudełko sobie odstawimy. Pudełka sobie odstawimy, odwijamy. Jak zawsze. Papierek na bok. I co? Mamy do czynienia z obiektywem w pełni metalowym. To jest najważniejsze. W pełni metalowy obiektyw. Leciutki. Można by było sobie spodziewać się, znaczy leciutki. No jest metalowy, więc jak na swój gabaryt, to można by było powiedzieć, że jest dosyć, no taki nawet, no dla mnie jest leciutki. Dobra, nie przedłużajmy. Odkręcamy przedni dekielek. I oto naszym oczom ukazał się TTArtisan setka F dwa i osiem Bubble Bokeh. Dobra, domknijmy tą przysłonę troszeczkę, zobaczmy, jak ona wygląda. No domyka się w, idealnie w kółko. Coś przepięknego. I od tyłu zobaczmy go.
Najciekawsze, że tylny dekiel to rzadkość w ogóle chyba na rynku jest w jakichkolwiek obiektywach M czterdzieści dwa. Tylny dekiel jest metalowy. To jest w ogóle coś niesamowitego. Spójrzmy sobie, jak to wygląda. Również od tyłu. Może ja tutaj otworzę przysłonę i pokażę, jak to wygląda od tyłu. Najciekawsze jest to, że tutaj jest wszystko pięknie wyczernione. Tu jest takie mechaty. Nie wiem, czy to widać. Nie wiem, czy to widać. Pewnie nie widać. Pewnie nie widać, pewnie dopiero będzie widać na zdjęciach, ale tutaj ten, ten element jest taki mechaty, jest on wyczerniony. No po prostu coś, coś przepięknego. Osłony przeciwsłonecznej do tego obiektywu nie ma, ale mam wrażenie, mam nadzieję, że on się dobrze będzie sprawował. No i co? Po raz pierwszy w rękach i co najważniejsze, teraz będę robił pierwsze podłączenie. Do naszego zestawu testowego użyję adaptera M czterdzieści dwa do Sony. Zakręcimy, nakręcimy sobie to tutaj. Siedzi. Siedzi, bardzo dobrze siedzi. Pięknie siedzi. Pięknie siedzi. A do naszego zestawu użyjemy bardzo fajnego podziaka, jakim jest Sony A siedem czwórka. Dokonajmy tego pierwszego połączenia. Znajdźmy tutaj. Tutaj jest kropeczka, bardzo fajnie. Tutaj jest kropeczka. Tutaj jest kropeczka. Siedzi. Siedzi i wszystko jest ciasno. Tak jak powinno być. Taki jest oto właśnie ten obiektyw. No to chyba teraz to nie pozostaje nic innego, jak pójść na zdjęcia. Do następnego. Pozdrawiam, Krowa.